Widzów. Niedzielny poranek. Dość długo nie nagrywałem, nie wiem, chyba z tydzień czy ponad tydzień. Miałem małe remonty w domu. A tu tak się prezentuje moja dżungla z pomidorów. Już przerosły wszystko tutaj. Nie dość, że są tak opuszczone na półokrąg. Idzie tak, tak, do góry. Teraz jeszcze tutaj. Sucha zgnilizna jest prawie, no praktycznie już jej nie ma. Po wapnowaniu, znaczy wapnowaniu, po oprysku saletry wapniowej ustąpiło. Jeszcze się tam gdzieś trafi sztuka, dwie co jakiś czas, ale... A tutaj mam fasolkę świeżą posianą, ogórki i tam na końcu koperek. Koperek i ogórki z taśmy, bo już w sklepach nie można było kupić, tylko te na taśmie zostały. I takie poszczelane z tej taśmy. A już nie chciałem z internetu zamawiać specjalnie paczki ogórków, żeby posiać. Co to będzie, to będzie. Tu mam paprykę. Już są dość duże owoce. I tak pomału tutaj żyję ostatnio. Idę jeszcze zobaczyć do drugiego tunelu. Tam mam pomidory Aurea. Też. <clears throat> O, tutaj mam ogórki. Te, które przetrwały <clears throat> no, mączniaka. To są już takie duże. Są już też ogórki też. Wczoraj zrywałem, chyba do cztery czy pięć było. A tu mam do siana. Te, co wyrwałem i podosiewałem. O, pięknie wyszły. Zero oznak mączniaka. Nie wiem czemu wtedy tak je zaatakował. Tu moje bawole serca są potężne. Już jadłem, dobre, bo już się dojrzewały, dojrzewają. Patrzcie, jakie wielkie zarazy. Dość dużo ich jest, aż do samej góry. I tam na końcu jeszcze mam też, przejdę tam, bo tu mam wąsko trochę, pomidory się wtryniły na ścieżkę. Tu są aurie z wilków. Mają owoce już, takie malutkie były, to już miały owoce. Tylko że co z tych wilków, to widzę, że bardzo cienkie rosną, nie? Ale też już tu widzę, że teraz grubszy jest. Chude, a wysokie będą. Bawole serce. Tu też. A tu mam jedną jeszcze aurię.
O, tutaj. Tam w tamtym tunelu już widziałem, jeden się dojrzewa z, tej, z tego gatunku. Także papryka. Też mają owoce, to jest żółta papryka. Taka jakaś, nie wiem, jasna się zrobiła. Może to, nie wiem, zbyt mało azotu, może trochę gnojowicy z pokrzywy by trzeba użyć. Dobrze. Jeśli Wam się podobał filmik, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. Cześć.